Dzień dobry, Daria Wojda. Zapraszam Państwa serdecznie na kolejny odcinek poświęcony portalowi pacjenta. Tematem dzisiejszego szkolenia są wyniki badań, które pacjent może przeglądać w portalu. Należy zaznaczyć, że prezentowane w portalu wyniki mają jedynie charakter poglądowy i nie mogą stanowić zamiennika oryginalnej dokumentacji medycznej. Wyniki prezentowane w portalu pacjenta mogą mieć formę formularza, wyniku laboratoryjnego, prostego wyniku opisowego, wypisu lub U R L. Pacjent może takie wyniki badań przeglądać. Warto w tym miejscu podkreślić, że portal pacjenta umożliwia sprawdzenie wyników badań pod kątem COVID dziewiętnaście. Wyniki badań, jeśli jest taka potrzeba, można z łatwością wydrukować. Ponadto pacjent może zobaczyć wszystkie wyniki dla wybranego badania, aby na przykład porównać rezultaty badań na przestrzeni czasu. Dostępny jest także wygodny widok skierowań na badania, z którego pacjent również może zobaczyć wynik. Podsumowując, portal pacjenta zapewnia szybki podgląd wyników wykonanych badań, gromadzenie wyników badań i przeglądanie ich w dowolnym momencie. Zatem pacjenci posiadający konto w portalu bez wychodzenia z domu będą mogli przeglądać wyniki, oszczędzając przy tym czas i minimalizując ewentualne ryzyko zarażenia się. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne szkolenia z OSOZ-TUTOR.